Mamy obecnie w budowie 113 elektrowni wiatrowych, ale również w planach zagospodarowania przestrzennego, które to projekty czekają tak naprawdę na zmianę legislacji ustawy 10H czy ustawy odległościowej, jak ją nazywaliśmy. No, mamy około 500 megawatów w wielu lokalizacjach w Polsce, w wielu regionach. Także tak naprawdę mamy duże portfolio i duży apetyt. Przy okazji farm wiatrowych również natychmiast myślimy o dodaniu do elektrowni wiatrowych fotowoltaiki. Opinia publiczna jest coraz bardziej przychylna odnawialnym źródłom energii. Zresztą współpracujemy i dużo, dużo rozmawiamy z lokalnymi społecznościami. Środowisko, myślę, że to jest taki aspekt, który musimy zrobić porządnie, żeby było dobrze, bez chodzenia na skróty. Myślę, że to jest jakby chyba najmniejszy z tych jakby problemów. Samorządy są od samego początku naszym partnerem. Ja nie mam złych doświadczeń naprawdę z samorządami. Tam, gdzie idziemy i jesteśmy mile widziani albo przynajmniej jesteśmy odbierani z zainteresowaniem, najczęściej poprzez przez rozmowy, nie mamy złych doświadczeń. Tak szczerze mówiąc, matką sukcesu, którą jest wybudowana farma wiatrowa, jest olbrzymia ilość firm i dużych, budowlanych, ale też ich podwykonawców lokalnych. Więc oprócz samorządów my mamy tak naprawdę lokalne społeczności zaangażowane w cały proces. A i tak jak mówiłam, na etapie utrzymania to mogą być osoby fizyczne z danych lokalnych społeczności, które będą nam potrzebne, aby móc sprawnie zarządzać takimi inwestycjami. Myślę, że też obowiązki się będą nam zwiększać i nie biorę tego jako złą monetę. Mówimy o stabilizacji źródła, o magazynach, jednak infrastruktura widać będzie się rozbudowywała tych projektów. To nie będzie już tylko wiatrak i nic więcej nie widać dookoła. Więc myślę, że my będziemy mieć coraz więcej też lokalnych partnerów do wspólnej po prostu pracy nad takimi inwestycjami.